Nauczanie domowe, 26 maja. Księga Syracha, rozdział 36, wersety 1, 4, 5 i od 10 do 17. Zmiłuj się nad nami, Władco Boże Wszechrzeczy, i spojrzyj, ześlij bojaźń przed Tobą na wszystkie narody. Niech Cię uznają, jak my uznaliśmy, że nie ma Boga prócz Ciebie, o Panie. Odnów znaki i powtórz cuda. Zgromadź wszystkie szczepy Jakuba i weź je w posiadanie, jak było od początku. Panie, zmiłuj się nad narodem, który jest nazwany Twoim imieniem, nad Izraelem, którego przyrównałeś do pierworodnego. Zlituj się nad Twoim świętym miastem, nad Jeruzalem, miejscem Twego odpoczynku. Napełnij Syjon wysławianiem Twej mocy i lud Twój chwałą swoją. Daj świadectwo tym, którzy od początku są Twoimi stworzeniami i wypełnij proroctwa dane w Twoim imieniu. Daj zapłatę tym, którzy oczekują Ciebie, i prorocy Twoi niech będą uznani za prawdomównych. Wysłuchaj, Panie, prośby tych, co Cię błagają zgodnie z błogosławieństwem Aaronowym dla Twego ludu. Niech wszyscy na ziemi poznają, że jesteś Panem i Bogiem wieków. Jeżeli ktoś ma jakieś kłopoty ze zrozumieniem pierwszego wezwania z modlitwy pańskiej, z modlitwy Ojcze Nasz, jeżeli ktoś nie do końca potrafi sobie poukładać, co Jezus miał na myśli, kiedy wypowiedział te słowa święć się imię Twoje, to powinien właśnie spojrzeć na pierwszych 17 wersetów z 36 rozdziału Mądrości Syracha. Te wersety zostały streszczone przez Jezusa. I gdy prześledzimy dokładnie, co się w nich znajduje, zauważymy, jak rozumieć to, że ma być święcone imię Boże i to połączenie tego, że w modlitwie prośby jest modlitwa chwały. W 16 wersecie Księgi Mądrości Syracha mamy to stwierdzenie: wysłuchaj tych, co błagają, zgodnie z błogosławieństwem Aaronowym. Połączenie błogosławieństwa z prośbą. Zatem modlitwa święć się imię Twoje jest prośbą o rozlanie Bożej chwały, Bożego błogosławieństwa nad całym światem. Krok po kroku przejdźmy więc to, co zawarte zostało w tych słowach u Syracha.
Rozpoczyna się od tego, że to jest prośba, aby bojaźń Boża była obecna we wszystkich narodach, żeby imię Boże było znane wśród wszystkich narodów, szanowane. Niech wszyscy uznają, tak mądrość mówi, jak my uznajemy, że nie ma Boga prócz Ciebie. No to jest właśnie to poznanie imienia, ten błysk imienia na całym świecie. Dalej mędrzec mówi, odnów znaki i powtórz cuda. Ta świadomość, że w cudach, w znakach objawia się chwała Boża. Cuda i znaki są takim światełkiem Bożym w tej ziemskiej rzeczywistości. Odkrywamy to, kim naprawdę jest Bóg, kiedy widzimy, jak cudownie i wspaniale działa. Jak możemy rozpoznać Jego interwencję również w świecie. To jest święte imię, które jest poznawalne i budzi zachwyt u człowieka. Trzeci krok. Zgromadź Izraela. Pozbieraj Boże. Wiemy, że Kościół jest tym nowym Izraelem. Pozbieraj Boże wszystkich, żeby wszyscy mogli doświadczać Twojej opieki. I tu wprost, zmiłuj się nad narodem nazwanym Twoim imieniem. To imię jest tutaj zwornikiem. Ono właśnie zbiera. Ono właśnie powoduje, że Kościół, że naród jest razem i ta prośba weź w posiadanie jest kontynuacją. My jesteśmy zgromadzeni, ale podporządkowani temu, który jest najwyższym, który jest jedynym, który jest cudownym władcą dla tego narodu, który został porównany do pierworodnego. To niesamowite, jaka intuicja duchowa tego właśnie, kim jest Kościół jako synowie i córki Boże w odniesieniu do właśnie tego, którego imię zostało nad nami wezwane. Kolejny etap, czy kolejny element, to jest wołanie: zmiłuj się nad miejscem Twojego odpoczynku. Tu wprost mowa o Jeruzalem, ale napełnij Syjon wysławianiem Ciebie. Niech będzie święcone właśnie to, co najwspanialsze, obecność Boga. Miejsce odpoczynku kojarzy się właśnie z kultem. Kojarzy się z czasem na to, żeby Bóg był uwielbiony. I wymienione jest tu znowu kilka elementów wewnątrz tego wołania o taką piękną, cudowną modlitwę, taką wieczną niedzielę.
Że to jest właśnie wysławianie, to jest moc świadectwa, to jest wypełnienie proroctw. I znów podkreślone, danych w Twoim imieniu. To w imieniu Boga są te proroctwa głoszone i w związku z tym prorocy są uznawani za prawdomównych. No to jest chwała Boża. Słowo dane, dotrzymane. Słowo wypowiedziane powoduje, że wszystkie narody mogą uznawać, tak przez tych proroków Bóg przemawia. To jest też wezwanie do takiego odnowienia ludu Bożego w tym proroczym działaniu, w misji proroczej wobec świata, że to święte imię jest chwalone, błogosławione i wywyższone przez świadków i proroków. To znaczy, żeby imię Boże było święcone w modlitwie, która wypływa z całego ludu. I kończy się ten fragment tak, jak się zaczął. Wezwaniem do świadomości, żeby wszyscy na ziemi poznali, że jesteś Panem, że jesteś Bogiem. To bardzo można odnieść wprost do tej sytuacji, kiedy Tomasz klęknął przed Jezusem i powiedział: Pan mój i Bóg mój. Całe stworzenie zaczyna oddawać chwałę temu, który cudowne rzeczy uczynił i którego imię zostało wezwane nad nami. Modląc się tym prostym, krótkim wezwaniem Jezusa, tym streszczeniem tak bardzo bogatym w treść, można na nowo albo po raz pierwszy odkryć, że to jest wołanie o świadomość wśród wszystkich narodów, o znaki i cuda, o Kościół zgromadzony w imieniu Boga, o modlitwie, która ma być sposobem funkcjonowania całego stworzenia i o tym, że my wyznajemy razem z całym światem. Ty jesteś Panem, Ty jesteś Bogiem.